Witajcie kochani w moim kąciku 10 na 10, w którym co 2 tygodnie będę wybierać jedną gwiazdę oraz według mnie 5 jej najlepszych stylizacji. Blake Lively będzie bohaterką dzisiejszego odcinka. To amerykańska aktorka, która swoją niebywałą popularność zawdzięcza roli Sereny van der Woodsen w popularnym i znanym prawie wszystkim serialu telewizyjnym Plotkara, którego jestem również wielką fanką. Zaraz zaprezentuję Wam 5 stylizacji, na które postawiłam. Zapraszam! Zaczynamy od Europy. Jesteśmy na czerwonym dywanie w Cannes w 2014 roku. Podczas premiery filmu Grace of Monaco Blake zdecydowała się na
Bordową szyfonową suknię z kolekcji Gucci Premiere z efektownym rozcięciem na boku. Dodatkowo stylizacja miała odkryte plecy oraz geometryczny dekolt, który wspaniale eksponował ramiona. Klamrą spinającą cały look, jaki zaprezentowała nasza bohaterka, była absolutnie biżuteria od Lorraine Schwartz, czyli rubinowe duże kolczyki oraz dwie diamentowe bransoletki, jedna z motywem kwiatu, druga winorośli. Blake zawsze może liczyć na pomoc swojej przyjaciółki podczas oficjalnych wyjść i nie tylko. Lorraine Schwartz, jeśli nie wiecie, to guru w kwestii luksusowych błyskotek. Kochają ją gwiazdy Hollywood i uwielbiają jej projekty. W dalszej części zobaczycie jeszcze kilka od niej naprawdę wyjątkowych perełek.
Miejsce to samo, czas ten sam, jednak zmieniamy wydarzenie i jesteśmy na premierze The Captive, filmu, w którym jedną z głównych ról grał mąż aktorki. Blake oczywiście zadała szyku i wyglądała obłędnie, ale ocencie sami.
Wybrała na tę okazję monochromatyczną kreację a la lata 50. z kolekcji także Gucci Premiere. Stylizacja składała się z dwóch elementów. Bazą była minimalistyczna czarna obcisła sukienka z białymi wstawkami na gorsecie, natomiast na nią narzucony został dramatyczny tren. Chciałam zwrócić Waszą uwagę także na biżuterię, a w szczególności na naszyjnik od Lorraine Schwartz. Nie tylko fantastycznie zdobi on dekolt aktorki, ale zobaczcie, jak przepięknie układa się na plecach. Osobiście bardzo żałuję, że na czerwonym dywanie tak rzadko widać takie rozwiązania.
Patrząc na cały look, jaki zaprezentowała nasza bohaterka, mam wrażenie, że widzę jedną z gwiazd Złotego Wieku Hollywood. Czyż to nie jest piękne? Trzecią stylizacją zawitaliśmy do Nowego Jorku na pokaz Michaela Korsa w 2017 roku. Blake pojawiła się w ubraniach pochodzących z tej kolekcji prezentowanej właśnie na tym wydarzeniu.
Miała na sobie lakierowany długi płaszcz sięgający za kolano, pod nim białą elegancką koszulę z krawatem. Wszystko razem wyglądało bardzo gustownie i szykownie. Do tego dobrała fantastyczne szpilki z serduszkami od Christian Louboutin. Płaszcz zyskał tutaj nową funkcję. Nie tylko pełnił rolę okrycia wierzchniego, ale po prostu był też stylizacją.
Ten, kto nie wiedział, jaki wtedy był dzień, widząc Blake, na pewno już sobie przypomniał, że były wtedy walentynki. Jest rok 2018, ponownie Nowy Jork. Jesteśmy na premierze filmu Simple Favor, w którym to Blake grała jedną z głównych ról. Z premierą filmu związana jest trasa promocyjna i nasza bohaterka podczas jej trwania zaprezentowała się w kilku wersjach garnituru. Jedna w szczególności przypadła mi do gustu i pochodziła z domu mody Ralph Lauren.
Jest to trzyczęściowy garnitur w kratę, składający się z płaszcza, marynarki i dopasowanych spodni utrzymanych w szarościach. Dla mnie Blake idealnie łączy elementy mody damskiej z elementami mody męskiej, co widać na załączonym obrazku. Nie jest to łatwa sztuka, ale jej wychodzi to po prostu znakomicie. Moim zdaniem kropką nad i są bordowe dodatki w postaci masywnych rockowych butów, biżuterii od swojej przyjaciółki, dodatkowo mamy szeroki bordowy krawat plus dużą torebkę od Michaela Korsa. Aktorka swoją stylizacją udowodniła, że w wydaniu męskim można wyglądać naprawdę bardzo kobieco i elegancko.
Z ostatnią stylizacją pozostajemy ciągle w Nowym Jorku w tym samym roku. Nasza bohaterka pojawiła się w telewizji śniadaniowej Good Morning America i było to związane z premierą jej kolejnego filmu All I See Is You. Jak na tak wczesną porę zaprezentowała się w stylizacji bardzo, bardzo glamour.
Wystąpiła w sukni od Oscara de la Renta, mistrza bajkowych kreacji na czerwony dywan. Bardzo prosta w kolorze biało-czarnym, z przodu ozdobiona kolorowymi cekinowymi detalami, a także kaskadowymi drapowaniami, kojarzącymi się z latami 80. Dla mnie cała kreacja wyglądała jak dzieło sztuki, które mogło śmiało ozdabiać jedną ze ścian w salonie.
Kochani, jak zawsze udało nam się wspólnie dotrzeć do końca. Pokazałam Wam moją top piątkę. Blake Lively dowiodła, że zna się doskonale na modzie i wie, jak ją w interesujący sposób łączyć. A co ważne, jako jedna z nielicznych gwiazd Hollywood nie korzysta z usług stylisty. A Was oczywiście zachęcam bardzo gorąco do komentowania, szerowania swoich opinii, a także subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia już wkrótce.